Praktyczne Serwisowanie C P niemieckim.
Witam. Dzisiaj dostałem do naprawy MacBooka Pro model A jeden dwa siedem osiem. Problem tego MacBooka jest taki, że nie widzi on w ogóle twardego dysku. Z doświadczenia wiem, że problem ten dotyczy taśmy od dysku twardego. Spróbujemy ją wymienić i zobaczymy, jak będzie się zachowywał komputer. Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj używaną taśmę dysku. Dokładny A P N to osiem dwa jeden zero osiem jeden cztery A. Zabieramy się za rozkręcanie MacBooka, zaczynając od lewej górnej strony. Wykręcamy śrubki, które są typu Phillips. Niektóre z nich są dłuższe, także proszę zwrócić uwagę na rozmiar śrubek. Odkładamy je w bezpieczne miejsce, tak żeby później nam się nie pomieszały. Jak widzimy, trzy śrubki od prawej górnej strony są dłuższe, reszta śrubek jest mała. Przy wykręcaniu śrubek nie powinniśmy się śpieszyć, żeby śrubokręt nam nie zszedł na obudowę i nie porobił rys. I wykręcamy ostatnią śrubkę i możemy śmiało zabierać się do usunięcia dolnej pokrywy. Odkładamy ją na bok i skupiamy się na rejonie, gdzie jest umiejscowiony dysk twardy. Odkręcamy dwie długie czarne śrubki, które blokują dysk twardy przed wyjęciem. Po wykręceniu śrubek usuwamy blokadę. Następnie odepniemy na wszelki wypadek baterię, żeby podczas odpinania taśmy nie doszło do żadnego zwarcia. Kolejne śrubki, które odkręcimy, to będą dwie małe śrubeczki, które przymocowują taśmę do obudowy. Zwróćmy uwagę, że te dwie śrubki są dużo krótsze od tamtych poprzednich dwóch, które montowały blokadę. Odpinamy dysk twardy z taśmy i odkładamy go w bezpieczne miejsce. Odkręcamy dwie kolejne śrubki umiejscowione w dolnej części korpusu. I wyjmujemy taśmę, odpinamy ją od płyty głównej i odkładamy na bok. Jak widać, włożyły nam się śrubki do gwintów, także wyjmijmy je. Dokładnie zwróćmy uwagę teraz na model A P N taśmy. Tak jak wspomniałem już, musi być on identyczny z tym, który zakupimy z aukcji. I wkładamy nową taśmę do korpusu.
Przykręcamy dolną część taśmy na dwie długie czarne śrubki. Układamy odpowiednio taśmę w korpusie, a następnie przykręcimy taśmę na dwie krótkie śrubki. Pamiętajmy o tym, żeby zrobić to bardzo delikatnie, ponieważ nawet minimalne przerwanie taśmy może grozić tym, że dysk nie będzie widoczny lub nie będziemy mogli utworzyć żadnej partycji. I wkręcamy drugą śrubkę. W tym przypadku wszystkie śrubki są typu Phillips, także do całego zabiegu wystarczy nam jeden śrubokręt. Dociskamy sobie pęsetą taśmę. Jak widać, zrobiłem to drugą stroną pęsety, tak żeby nie uszkodzić taśmy. I wpinamy dysk twardy do taśmy i umiejscawiamy go z powrotem w korpusie. Ostatnim krokiem będzie umiejscowienie blokady od dysku twardego i przykręcenie go na dwie śrubki. Wkręcamy pierwszą, a następnie drugą śrubkę. Teraz podpinamy taśmę do płyty głównej i możemy się przygotowywać powoli do skręcenia całości komputera. Dolna pokrywa została umiejscowiona na swoim miejscu i zaczynamy od najdłuższych śrubek. Jak już wspomniałem wcześniej, najdłuższe śrubki zaczynają się od prawej górnej strony. Druga śrubka, a następnie trzecia najdłuższa śrubka. Reszta śrubek jest krótka, także nie musimy się martwić o to, że je pomieszamy. I wkręcamy ostatnią śrubkę. Komputer został skręcony i możemy przejść do sprawdzenia komputera.
Po złożeniu komputera uruchomiłem system z zewnętrznego dysku U S B, a następnie odpaliłem narzędzia dyskowe. Jak widać, nasz dysk wewnętrzny został bez problemu wykryty przez system. Wymiana taśmy pomogła w tym przypadku i zazwyczaj w tych modelach MacBooka Pro problem z widocznością czy tworzeniem partycji jest związany właśnie z taśmą. Przy wymianie taśmy należy zwrócić szczególną uwagę na dokładny numer A P N. Aby zobaczyć numer A P N, należy odpiąć taśmę od płyty głównej, podwinąć ją delikatnie do góry. Jak widać, tutaj mamy napisany dokładny znacznik. Po tym znaczniku powinniśmy szukać taśmy, aby mieć pewność, czy w stu procentach będzie zgodna z naszą płytą główną. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych filmów. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału You Can T V. Dziękuję za uwagę i życzę miłego serwisowania.
Praktyczne Serwisowanie C P niemieckim.